Hejka ludzie, z tej strony Morwin. Witam was w kolejnym poradniku do Unity trzy D. W tym poradniku, znaczy tym poradnikiem zaczynam trzyczęściową serię, serię króciutką, odnośnie robienia czołgu. Myślę, że tak wpadł mi taki pomysł, myślę, że może wam się taki, taki, nie wiem, skrypty te mogą wam się przydać, możecie wykorzystać do waszych gier, waszych, no po prostu może, myślę, że może wam się coś takiego przydać. Więc może zacznijmy. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić pocisk. A pocisk jako eksplozję. A dopiero potem pokażę wam, jak zrobić, żeby ten czołg nim strzelał. Jak żeby na przykład, nie wiem, czołg się... żeby mu się obracał, obracała ta kadłub, ten, znaczy, jak to się nazywa? Jezu. Na górze czołgu. Ehm, dobra. Coś, to coś się, to jest, jest na górze czołgu, żeby się obracało. Przepraszam, skleroza, uciekło mi słowo. I tak, żeby się wraz z tym lufa obracała i żeby z lufy wypadały, wyleciały, wylaty, wylatywały pociski. Ale to wszystko w przyszłości. Na razie, jak zrobić pocisk? To jest dość proste. Component, create other i cylinder. Nie, nie cylinder, tylko component capsule, właśnie. Trochę, trochę zły wybrałem. O. Mm, to będzie wyglądało troszeczkę jak... Mm, o, gdzieś taki będzie. I nazwa, nazywacie go... Yy, zaraz. Pocisk jeden. I od razu przerzucacie go do assets. I teraz stworzy wam się z niego to. To jest y, wcześniejsza próba y, pocisku y, do tego poradnika. I tak. To jest już was zrobiony prefab. Możecie go sobie dowolnie przerzucać na scenę. Dowolne miejsce. I teraz na tutaj na pocisk przerzucacie ra-, ro-, rocket. To będzie naz-, nazwane w paczce pocisk, ale to jest ten sam skrypt. Pozwalam was, was o tym informuję. Tu na razie nic nie, nie wrzucacie, bo nie mam jeszcze eksplozji, jak widzicie. I żeby na przykład, i to jest opcja, po ilu, po ilu sekundach od wystrzelenia yy, on ma się utrzymać w powietrzu. Ile, jak daleko on ma lecieć po prostu. Tu. Chyba że w coś uderzy, to wtedy już po prostu nie, nie tego. Odnośnie eksplozji.
No, w podstawowej paczce macie po prostu eksplozję. I normalnie tego skryptu nie macie. Ale w paczce, ja po prostu wam w paczce ten skrypt y, dam. Teraz chwileczkę. Gdzie on tam, gdzie on jest? O, tu. Explosion Advanced. I po prostu wy musicie go sobie przerzucić do eksplozji. Ja już, ja już to wykonałem, więc nie muszę tego robić. Ustawcie sobie mniej więcej takie opcje, bo takie są optymalne pod pocisk z czołgu, a trochę inne pod, pod inne i mniejsze. I dobrze, teraz do pocisku po prostu przerzucacie z tak ustawionym tam y, eksplozją. Przerzucacie tu. Pamiętajcie, żebyście mieli w pocisku rigid body, bo inaczej w ogóle to będzie zupełnie coś innego. Teraz piszecie sobie tutaj smoke. Smoke? Yy, jak to było? Smoke. O! Smoke Trail. I przerzucacie to sobie do tak mniej więcej na wysokość pocisku waszego. Gdzie już to, gdzież to on jest? Możecie sobie oczywiście na pocisk jakąś teksturę dodać, a na razie ja tego nie będę robił, bo yy, po prostu dodam to w następnych częściach. Teksturę do czołgu i w ogóle. Applyujecie to, zamykacie, piszecie tutaj sobie, znaczy ja tak sobie zrobiłem, yy, pocisk jeden i umieszczę sobie go nad klockami z Rigid Body. I zobaczycie zaraz, że będzie piękny efekt opadania. Niezły, nie? Yy, to wygląda trochę jak wystrzelony z rakiety, takiego działa samobieżnego. Może nie z czołgu, ale lepszy rydz niż nic. Pokazałem wam, jak, yy, jak zrobić taki pocisk. Nigdy nie znudzi mi się patrzenie na wybuchy, ale to po prostu taka moja natura, więc mam nadzieję, że wam się ten poradnik przydał. W następnym poradniku pokażę wam, jak zrobić czołg. Znaczy tak, żebyśmy na razie my strzelali tym pociskiem. I dodamy jakąś teksturę na ten nasz dość nędzny pocisk. A, a później po prostu w, następnym, w ostatnim tutorialu pokażę wam, jak zrobić całość. No to przedostatnim, nie wiem. Więc do zobaczenia, ludzie, i łapkujcie, komentujcie, kom-, komentujcie, subskrybujcie. I serdecznie wam dziękuję za piętnaście subskrypcji. Mam nadzieję, że już niedługo będzie dwukrotna Yy, liczba sub, yy, z moich subskrybentów, może tak powiem, czyli trzydzieści subskrypcji i mam nadzieję, że wam się ten poradnik podobał i heja!